Siedem drużyn w dwóch kategoriach wiekowych rywalizowało w turnieju piłkarskim dziewcząt o nazwie Pamięci Dawida. Zawody przeprowadzone ku pamięci zmarłego w zeszłym roku Dawida Heinza zostały zorganizowane przez Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, którego Dawid przez długi czas był pracownikiem.
No myśmy mieli to w głowie, że jako nasz kolega i pracownik zasługuje na to z racji tego, jakim był człowiekiem, abyśmy pamiętali. I myślę, że takie turnieje będą prowadzone częściej i będą cyklicznymi imprezami. Dzisiaj, tak jak mówię, dziewczyny wcześniej grali, panowie mali.
Dawid przez lata odnosił sukcesy na sportowych parkietach jako futsalista i piłkarz ręczny, ale też jest bardzo ciepło wspominany przez samych pracowników Mosiru.
Dawid był moim uczniem w podstawówce i od samego początku, jak go poznałam, to był człowiek niskiego wzrostu, ale ogromnej hardości wewnętrznej. Dawid był zacięty, jeżeli wyznaczył sobie jakiś cel, to na tych lekcjach W F u musiał go osiągnąć i dla mnie jako nauczyciela było to coś naprawdę fajnego i wyjątkowego. Potem Dawid przyszedł pracować do nas do Mosiru i zarówno na niwie pracy, jak i na niwie sportowej, która równolegle została gdzieś tam przez nas obserwowana, już może po, po śmierci Dawida porównywana. Analogia tak samo, zacięcie, dążenie konsekwentne do celu, no i osiąganie wyników.
Dodajmy jeszcze, że w kategorii rocznika dwa tysiące najlepsze okazały się Tygryski ze Świętochłowic, natomiast w rywalizacji dziewczyn z roczników młodszych zwyciężyły Rudzianki z drugiej drużyny Gwiazdy.